Elo ziomek, popatrz, jak wszystko się zmienia. Leci czas, jutro już powiemy sobie do widzenia. Właśnie teraz cała kadra przesyła wam pozdrowienia. Dla każdego mamy coś do powiedzenia. Już na początku, księżniczki nasze drogie, sąsiadki księdza Rafała, złapałem małego przypała i każda z nich z komórką się pożegnała. Kilka razy na boisku nasi chłopcy w piłkę grali, gdy pan Guśpielinio kiwał, to na ziemię popadali. Kuba z Patrykiem też dobrze po trawie śmigali. Pewnie zawodnicy będą z nich nie mali. Klimek ma potencjał, by zostać D J-em. Skumał się z konsoletą jak Kasia z Błażejem. Bracia Tułowieccy to fajne chłopaki. Jestem pewien, że na ośce kontrolują wszystkie czepaki. Mati Twardowski, kibic z krwi i kości. Jestem ciekaw, czy na meczu przy Reymonta jutro zagości. Rafał, chłopak, pogodny zawsze cały, zna ciekawe historie i kawały. Drodzy bracia oraz siostry z katolickiej polskiej ziemi, pamiętajcie, aby nigdy nie utracić swych korzeni. Za wspólny czas całym sercem wszystkim wam dziękujemy. Za rok ponownie razem spotkać się chcemy. Dzięki wam wiele się nauczyliśmy, mnóstwo pięknych chwil razem przeżyliśmy. Ksiądz Rafał na twarzy miał mnóstwo radości, gdyż dzięki niemu Duch Święty w naszych sercach zagościł. Od pani Kasi oraz Pauliny usłyszałem, że grzeczne były wszystkie dziewczyny, z kolei dwóch panów Dominików skutecznie poskramiało nieposłusznych psotników. Naszych serc jesteście blisko, zapraszamy was na wolę na wrześniowe ognisko. A na koniec jeszcze jedna pewna sprawa, mała taka księciunio dziękuję swym księżniczkom za lizaka.
Siemanko, siemanko. Chcieliśmy wam przesłać w imieniu całej kadry najserdeczniejsze pozdrowienia oraz podziękowania za wspólny czas na obozie. Pozdrawiamy was wszystkich, ksiądz Rafał, pani Paulina, pani Kasia, pan Dominik G, pan Dominik M P H oraz D J Kaufman. Byliście wspaniali, dziękujemy, do zobaczenia za rok. Yo!